Familia. Tak będzie się nazywał najnowszy krążek od Camili Cabello. Jeszcze nie wiemy, kiedy on się pojawi, ale wiemy, co się na nim pojawi. Między innymi ten numer świeżynka u nas Don't Go Yet, ledwo co premiera, a już u nas na playliście przed 10, po 10. Na sam początek Dioro i 5 Hours w Radiu Eska.
Reklama.
Wow! O ja!
Ekstra! Ja cię!
Rewelacja! Teraz w euro drugi produkt aż 33% taniej. Na przykład pralka Bosch 7 kg Speed Perfect w promocji za 797 zł. Lodówka Samsung No Frost 1,80 m w promocji za 991 zł. Promocja na tysiące wybranych produktów. Tylko do jutra w sklepach euro i na euro.com.pl.
Ach, te wakacje, co tu robić? Były spacery, rolki, rowery. Znowu na lody?
Chcesz zobaczyć Gdańsk z zupełnie innej perspektywy, przeżyć super przygodę i poczuć się tak jakby luksusowo?
No raczej.
No to spływaj! Łódkami Boat and Bike. Aktywny wypoczynek nad wodą w centrum miasta. Oryginalny sposób na spędzenie urodzin, firmowej integracji lub wieczoru panieńskiego. Odkryj atrakcje Gdańska lub pętli żuławskiej z pokładu naszych łodzi. www.boatandbike.pl. Znajdziesz nas również na Facebooku Boat and Bike. Ahoj, przygodo!
Czarna jak noc, mocna jak sen. Kawa z Nahua Coffee and Chocolate. A do tego słodka jak miłość, rozumiejąca jak przyjaciel. Czekolada z Nahua Coffee and Chocolate. Jedyna w Europie pijalnia kawy i czekolady Nahua zaprasza. W ofercie starannie wyselekcjonowane kawy mielone i ziarniste oraz ciemne i mleczne czekolady. Kto spróbuje, ten zrozumie. Nahua Coffee and Chocolate. Forum Gdańsk. www.nahua.eu.
Znajdź styl w dbaniu o planetę. Odwiedź wyjątkową strefę Electrolux z butikiem cyrkularnym. Gdańsk, plaża Brzeźno, 24 lipca, 17 sierpnia. Electrolux. Pierz, susz, noś dłużej.
Ósmoklasisto, nie zwlekaj, zapisz się już dziś. Wolne miejsca czekają na Ciebie. Dzienne szkoły dla młodzieży Cosinus Young zapraszają do branżowej szkoły pierwszego stopnia w Gdyni. Dla każdego ucznia na start zapewniamy komplet podręczników, komplet zeszytów, tablet, dopłaty do biletów miesięcznych oraz miłą atmosferę. Gdynia, ulica Kołłątaja 1. Telefon 622 65 58 www.cosinusyoung.pl.
Grupa deweloperska Chmara. Najtańsze mieszkania z ogrodem. Bezczynszowe, 55-metrowe za 165 tysięcy złotych. Zapraszamy na www.chmara.pl. Telefon 500 30 300.
Skacz z radości codziennie, bez względu na wszystko.
Jump City to gwarancja uśmiechu i dobrej zabawy. Wskakuj do nas. www.jumpcity.pl.
Poczuj przypływ energii i ruszaj po przygodę nowym w 100% elektrycznym Porsche Taycan Cross Turismo. Polubisz jego charakter i odwagę na drodze. Umów się na jazdę testową w Porsche Centrum Sopot. Nowe Porsche Taycan Cross Turismo z iskrą w duszy.
Naprawdę chce pan, panie sąsiedzie, zamknąć firmę? Po tylu latach?
Znowu nie mam ludzi do pracy. Pierwszy miał dwie lewe ręce, drugi spał na dwie zmiany, trzeci powtarzał, że ciągle go sushi, a przecież do tej pracy wystarczy mieć dryg.
Szukasz pracownika, który może zacząć od zaraz? Wejdź na dryg.pl. Ogłoszenie o pracę napiszemy za Ciebie. Dryg.pl to oferty dla fachowców i pracowników fizycznych. Dryg.pl to tam się klika po pracownika.
To będzie ostatnia reklama.
By zapewniać bezpieczeństwo innym, musimy zapewnić je sobie. Memling Security. Dbamy o swoich pracowników, gwarantując im stabilne zatrudnienie i solidne umowy o pracę. Dołącz do zespołu i nie martw się o przyszłość. www.memling.pl.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest Colfarm S.A., producent suplementu diety 2KC, wspomagającego organizm po spożyciu alkoholu.
Dziś w Trójmieście słońca nie zabraknie, ale do pewnego momentu, bo będziemy mieli wzrost zachmurzenia, będą występowały opady, niewykluczone lokalnie występujące burze, które mogą być dość gwałtowne, więc w trakcie burz najlepiej nie parkować samochodów pod drzewami czy pod słupami wysokiego napięcia, bo siła wiatru może wtedy wzrastać. Do 29 stopni w dzień i do 18 stopni w nocy. Jutro raczej nic się nie zmienia, podobnie będzie w czwartek. Na piątek synoptycy zapowiadają delikatny spadek temperatury, ale też wzrośnie nam siła wiatru.
Sponsorem programu jest Colfarm S.A., producent suplementu diety 2KC.
Na lato na czasie.
Jeszcze więcej hitów
Jedna z gwiazd Fest Festiwalu, czyli Kungs, za moment Never Going Home, a na początek Deroy 5 Hours. A o Fest Festiwalu wspominam dlatego, że oddzwaniam za chwilę z karnetami na wszystkie dni tej imprezy. Michu Sobkowski, witajcie! Teraz dla Was
12 hitów na lato.
Na lato. Jeden po drugim.
Bez reklam.
Radio Eska.